Dzień dobry, z tej strony Bartek. Zapraszam na serię filmów poświęconych modelowaniu lokomotywy zabawki. W tym odcinku zaczniemy od modelowania podwozia. Tutaj stworzyliśmy sobie już plik jako lokomotywę, natomiast do niej będą dorzucane kolejne części, także na początek tworzymy nową część, będzie to podwozie lokomotywy. Zaczniemy od wstawienia szkicu na płaszczyźnie Y Z. Tutaj wystarczy narysować polilinię oraz ją zwymiarować. Grubość będzie nadana w kolejnym kroku. Jeszcze dodam wiązanie symetryczności względem najdłuższej linii. Wychodzimy ze szkicu, wybieram wyciągnięcie, zaznaczam sobie narysowany szkic. Tutaj te wyciągnięcia trzeba zmienić na symetrycznie, tak żeby w obie strony była taka sama wartość. Oraz w rubryce odsunięcie dodaję pogrubienie tego detalu. Ponieważ przód ma być troszeczkę grubszy, dlatego dorzucam tutaj jeszcze odsunięcie ściany. Jeszcze kilka zaokrągleń. Na początek narożniki, a potem wszystkie krawędzie naokoło górnej i dolnej płaszczyzny. Dobra, teraz mogę wstawić szkic na przedniej ściance. Tutaj narysuję okrąg, odbiję go lustrem. Chodzi o to, żeby zrobić odboje. Podczas stawiania szkicu warto zwrócić uwagę na układ współrzędnych. W tym miejscu był on obrócony o dziewięćdziesiąt stopni, także dorzuciłem sobie jeszcze oś, która będzie wskazywała oś Y. Okrąg jest wstawiony wzdłuż osi X, dzięki temu nie muszę podawać wymiaru pionowego, wystarczy odsunięcie od bocznej ściany. Żeby mieć okrąg z drugiej strony dokładnie z takimi samymi wymiarami, wystarczy odbić go lustrem.
Wychodzę ze szkicu, znowu wybieram operację wyciągnięcia i dodaję od razu ten szkic do reszty bryły. Tym razem typ zmieniam na jednostronny. Następny szkic na tej samej ściance. Tutaj również ustawiam sobie tą oś, żeby się nie obrócił cały model o dziewięćdziesiąt stopni. Zrzutuję jeszcze krawędź ściany, tak żebym wiedział, gdzie to się zaczyna, gdzie kończy. Na tym szkicu narysuję prostokąt, będzie rysowany w osi symetrii. Będzie to element, do którego przyczepiony będzie hak naszej lokomotywy. Przechodzimy do wyciągnięcia tego szkicu. On będzie wyciągany już dwustronnie, tak żeby odsunąć go od ściany, na której był szkicowany. Jeżeli chodzi o drugą stronę, to spróbuję ją tutaj wyrównać do ściany. Natomiast w tym wypadku akurat nie da rady, dlatego że tam są dwie ściany, tak? Czyli nie mogę zaznaczyć pojedynczego elementu, dlatego po prostu wyciągnę go jako trochę większy, ale nie będę go dodawał, tylko zaznaczam tutaj bazę przy wyciągnięciu, a następnie przy pomocy ściany podwozia odcinam niepotrzebny fragment. Widać tam jeszcze przenika przez to zaokrąglenie ten prostopadłościan, natomiast po zsumowaniu obu brył nie będzie tego widać. No i oczywiście dodam jeszcze zaokrąglenia na nowym elemencie. Kolejny krok to wycięcie tutaj walcowego otworu na środku tej ściany. W ten otwór później będzie wczepiany hak. Takie samo mocowanie muszę zrobić z tyłu, czyli znowu wstawiam sobie szkic na tylnej ściance. Tutaj widać, że jak nie zaznaczyłem sobie odpowiedniej osi wyrównującej oś Y, no to cały szkic obrócił mi się o dziewięćdziesiąt stopni, natomiast przy rysowaniu prostokąta nie będzie tutaj stanowiło to większej trudności. No w tym wypadku akurat możemy od razu dodać tą bryłę do, do całego podwozia, natomiast tutaj również wyciągnięcie będzie dwustronne. Oczywiście dodaję zaokrąglenie, a następnie wytnę również ten otwór walcowy.
Oczywiście nie na środku krawędzi, tylko na środku ściany, dlatego zmieniam tutaj typ zaznaczenia środkowy na pomiędzy. Dobra, zostały jeszcze otwory, które będą mocowane podwozie i górne elementy. Zaczniemy od otworów pod podwozie. Także w zasadzie będą to proste kształty, prostokąty, które trzeba po prostu umieścić w odpowiednim miejscu z odpowiednimi wymiarami. Teraz to zrobione prostokąty odbijam lustrem, tak żeby mieć je również po drugiej stronie. Aczkolwiek w tym wypadku lepiej skasować ten wymiar od osi i ustawić sobie wymiar od tylnej krawędzi. Dobra, wychodzę ze szkicu, znowu wybieram wyciągnięcie, tak żeby wyciąć te otwory. No i muszę to powtórzyć jeszcze na górnej ściance, tak żeby zrobić otwory pod elementy, które będą na górze. Tym razem wszystkie prostokąty będą rysowane w osi.
No i jeszcze zostaje wymiar rozsunięcia pomiędzy tymi prostokątami. Ja wychodzę z szkicu, robię ostatnie wycięcie. W zasadzie podwozie jest gotowe. To jeszcze pozamieniamy kolory ścian, tak żeby już były przygotowane pod rendering, który będzie na samym końcu. Całe podwozie będzie czerwone, natomiast elementy, do których będą mocowane haki, jak również odboje, pokoloruję na czarno. Ok, tak się prezentuje gotowy element. Dziękuję za uwagę i zapraszam na następny odcinek.